Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnio opowiadałam Wam o Kaplicy Królewskiej, do czego sprowokowało mnie spacerowanie i to, że dowiedziałam się co nieco na jej temat jeszcze na kursie przewodnickim. Natomiast dzisiaj jakby kolejny szczebelek <laughs> mojego rozwoju w kwestii wiedzy o Gdańsku, bo dzisiaj skojarzenie gedanistyczne, bo też udało nam się, mimo tego, że mieliśmy tę gedanistykę w dużej mierze online, udało nam się zintegrować na tyle, żeby teraz w miarę regularnie mieć takie spotkania i w momencie, kiedy to oglądacie, to z dużą dozą prawdopodobieństwa właśnie jestem na takim spotkaniu. No i tak naszło mnie na takie wspomnienie, że kiedy zdarzało się tak od wielkiego halo, że mieliśmy zajęcia nie online, ale stacjonarnie, to często wiązało się to z faktem, że jedna z koleżanek podwoziła mnie i jeszcze jedną koleżankę na przykład pomiędzy wydziałem a miejscem, gdzie mieliśmy jakieś zajęcia terenowe. I wykorzystywałyśmy te momenty, żeby rozglądać się bacznie wokół, co widać zza okien samochodu. I nazywałyśmy różne obiekty, sprzedawałyśmy sobie wzajemnie różne ciekawostki, ale też patrzyłyśmy właśnie na patronów tramwajów. Jeżeli mnie śledzicie tu w ostatnich tygodniach, to wiecie <laughs> już bardzo dobrze, że jest to temat, który bardzo mnie zajmuje i interesują mnie te postaci. Staram się dowiadywać po kolei o różnych coraz więcej. O niektórych już wiedziałam wcześniej, bo również na kursie przewodnickim tych pierwszych 40 patronów przerabialiśmy. Teraz jest ich już chyba z 70 paru. No i właśnie któregoś razu z dziewczynami z gedanistyki jechałyśmy i zobaczyłyśmy patrona, o którym żadna z nas nic nie wiedziała. Był to Janusz Sokołowski, patron tramwaju, podejrzewam, żeby nie pomylić, 1064. I ja oczywiście od razu telefon w dłoń i googlamy, kto to jest. I Janusz Sokołowski okazał się chemikiem, czyli przedstawiciel świata naukowego. Ten tramwaj dostał jego patronat dosyć niedawno, bo chyba w 2020 roku. I z tego, co czytałam, to takie powiązanie z równą 50. rocznicą powstania Uniwersytetu Gdańskiego było taką szczególną też okazją, żeby upamiętnić tego człowieka, ponieważ jest to pierwszy rektor właśnie Uniwersytetu Gdańskiego. I on początkowo nie mieszkał w Gdańsku, urodził się w miejscu, które obecnie jest dzielnicą Pabianic, a nazywa się Karniszewice. I urodził się w Karniszewicach, tam się edukował, ale przerwała tę edukację wojna, więc maturę zdał już po wojnie i wówczas przyjechał na studia do Gdańska, na Politechnikę Gdańską, na Wydział Chemii.
I można powiedzieć, że kiedy skończył te studia 4 lata później, w 1949 roku, to zaczął się piąć po szczeblach kariery naukowej. Pracował początkowo na UG, później równolegle również na Wyższej Szkole Pedagogicznej. No i właśnie tak pnąc się po tych szczeblach kariery naukowej, dotarł do tytułu profesora, więc całkiem zacnie. <laughs> I nawet gdzieś po drodze, już w sumie nie wiem jaki tytuł wtedy miał, ale gdzieś tam po drodze swojej pracy naukowej odbywał nawet staż w Stanach Zjednoczonych w 1978 roku. No ale generalnie tutaj jest taką postacią, która zajmowała się chemią organiczną, a dokładniej skupiał się na azotowych pochodnych cukrów. I pamiętam, że <laughs> wtedy udało nam się jakiś artykuł znaleźć. Teraz już go nie odkopałam, bo to było dosyć dawno, ale pamiętam, że wtedy próbowałam przeczytać naraz tę nazwę związku, o którym on pisał którąś z tych swoich jakby prac dyplomowych. I pamiętam, że ta nazwa była dosyć skomplikowana, coś tam było benzo, coś amino i to sprawiało mi jako biologowi dużą frajdę próba przeczytania tego na raz. <laughs> Dziewczyny tymczasem jako, tak mi się wydaje, bardziej humanistki jednak, patrzyły na to wielkimi oczami. Więc to było takie też ciekawe, ciekawe wyzwanie i coś ciekawego, że się tego wówczas dowiedziałyśmy. Wracając jednak do samego człowieka, no to można powiedzieć, że w 1969 roku on był trochę takim też organizatorem Uniwersytetu Gdańskiego, który, jak być może wiecie, powstał w 1970 roku. I w ogóle był właśnie pierwszym rektorem. Był pierwszym rektorem i był nim aż do 1981 roku przez 4 kadencje, więc całkiem długo. I równolegle kierował katedrą chemii organicznej i pracował na uniwersytecie do 1992 roku, kiedy odszedł na emeryturę. No i w 1997 roku zmarł i został pochowany w Alei Zasłużonych na Srebrzysku. Także taka krótka historia, ale myślę, że ciekawego człowieka i fajnie bardzo jakby z mojej perspektywy, że tymi patronami nie są tylko historycy, politycy, jakieś postaci bardzo z przeszłości, ale bardzo się cieszę, że są też współcześni naukowcy. I no mnie to cieszy po prostu. <laughs> A jest to naukowiec, który opublikował ponad 200 prac, więc całkiem spory dorobek.
Dzisiaj krótko, krótko, konkretnie i wydaje mi się, że o takich bardziej współczesnych postaciach mówi się trochę trudniej, a z drugiej strony teoretycznie powinno być więcej źródeł, <laughs> więc tutaj jest to dla mnie też takie ciekawe, że właśnie w tych filmikach dla Was troszeczkę tak migruję w czasie i to jest też bardzo fajne wyzwanie. Poznawać Gdańsk z różnych perspektyw, nie tylko miejsc i postaci, ale też czasowych. I dziękuję Wam bardzo i widzimy się za tydzień.